Place Vendôme jest jednym z najdroższych miejsc w Paryżu. To tutaj swoje butiki ma Chanel, Cartier, Dior. Ale jest w nim również coś posępnego. To tutaj w Ritzu swoją ostatnią wieczerzę przed śmiercią zjadła Lady Diana. Tutaj umierał Fryderyk Chopin. Nawet Napoleon, którego kolumna zdobi plac, został z niej dwukrotnie zrzucony. Jednak mnie interesuje tutaj coś zupełnie innego. To słońce, które zdobi każdy z balkonów. Znak, że ma to coś wspólnego z Ludwikiem XIV. Gdzie jeszcze zostawił on w Paryżu swoje ślady? Zapraszam Was na poszukiwanie. I nie będzie to ani Louvre, ani podparyski Wersal. Znajdujemy się praktycznie w centrum Paryża. Stacja metra właściwie mówi swoje. Palais Royal, Musée du Louvre. Chociaż, czego nie wszyscy wiedzą, nie chodzi wcale o jeden budynek i o ten sam zabytek. Chodzi o dwa różne pałace. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o Pałacu Królewskim, w którym król nigdy nie rezydował. W tle widzicie Comédie Française, czyli francuski teatr narodowy. Jego powstanie w 1680 roku związane jest z Molièrem, dobrze znanym każdemu uczniowi szkoły. Jeżeli kiedyś tutaj wejdziecie, poszukajcie dobrze w korytarzu pewnego krzesła. Nie chodzi wcale o wasze miejsce. To jest krzesło zachowane od tego czasu, na którym miał umrzeć Molière w trakcie przedstawienia Chory z urojenia. Tym razem choroba nie okazała się urojona. Comédie Française mieści się w tym miejscu praktycznie od samego początku, z krótką przerwą sprowokowaną pewnym pożarem. Sala, przy której znajdujemy się, nosi imię kardynała Richelieu. Nazwa nie jest przypadkowa, ponieważ Pałac Królewski, Palais Royal, w zasadzie powinniśmy nazwać Pałacem Kardynała. Kardynała Richelieu znamy dobrze z powieści Dumasa o trzech muszkieterach. Jedno nie ulega wątpliwościom. Był na pewno wytrawnym politykiem i jako taki wiedział, że trzeba się dobrze urządzić i dobrze wybrać swoją siedzibę. Kardynał Richelieu zbudował zatem swój pałac kilkaset metrów od Luwru. Wykupił ziemię, zbudował wielki ogród. Mieszkał tutaj do 1642 roku, czyli do roku swojej śmierci. A ponieważ jak na porządnego kardynała wypada, umarł bezdzietnie, przekazał swój pałac potomkowi królewskiemu.
Czyli przyszłemu Ludwikowi XIV, królowi Słońce, który mieszkał tutaj ze swoją matką do czasu, kiedy przeprowadził się na drugą stronę ulicy, do Pałacu Królewskiego, Luwru. A pałac, dawny kardynała Richelieu, zachował nazwę Pałac Królewski. Zobaczmy, jak wygląda. W budynku mieści się dzisiaj m.in. Rada Konstytucyjna i Ministerstwo Kultury. W 1986 roku wielką dyskusję wywołała instalacja, której wykonanie powierzono rzeźbiarzowi Burenowi, tak zwane kolumny Burena, które kolidują z klasycystyczną zabudową pałacu. Ale nie była to wcale najbardziej kontrowersyjna decyzja związana z urządzeniem dawnego pałacu kardynała Richelieu. Pałac przypadł bocznej, orleańskiej linii Bourbonów. Jednak jeden z późniejszych potomków, Ludwik Filip Égalité, późniejszy król Francji, wcale nie docenił królewskiego podarunku. Miał bowiem inną zabawkę. W podparyskim Monceau budował wielki park z ogromem atrakcji, ruin, starożytności, a to kosztowało. Dawny pałac kardynała Richelieu stał się okazją do świetnego interesu. Ludwik Filip pomyślał, że dobrze, żeby pałac sam na siebie zarabiał i mógł pomóc mu zrealizować jego fantazję. Wynajął go, adaptując do jednej z pierwszych na świecie galerii handlowych. W podcieniach wynajmował przeszło 200 butików, w których mieściły się sklepy, ale również szynki, kabinety niezwykłości. Ironia polega na tym, że było to później jedno z ulubionych miejsc spotkań rewolucjonistów. Podobno to tutaj zapadła decyzja, że króla trzeba pozbawić głowy. Pałac Królewski został już definitywnie bez właściciela. Butiki, jak widać natomiast, zagościły tutaj na doby. Jeżeli jednak nie macie platynowej karty kredytowej, lepiej zróbcie to, co ja. Skorzystajcie z ogrodu. XIX wiek oddał sprawiedliwość Ludwikowi Filipowi. Pasaże kryte wyrastały jak grzyby po deszczu. Poszukajmy tutaj w okolicy. Muszą jeszcze jakieś być. Dwór Króla Słońca pełen jest barwnych opowieści i anegdot. Pomysłodawca Placu Zwycięstw, czyli Place des Victoires, na którym znajdujemy się, marszałek de Lafayette, tak bardzo wielbił króla, tak bardzo chciał mu się podlizać, że chyba w końcu sam uwierzył, że jest Bogiem.
Nie tylko ufundował mu plac, nie tylko ufundował mu wielką statuę, ale poprosił również monarchę o łaskę bycia pod nią pochowanym. Co złośliwszy członkowie dworu mówili, że kazał wykupić kwaterę w pobliskim, nieistniejącym już klasztorze braci mniejszych i wykopać tunel, tak by ostatecznie, mimo braku zgody królewskiej, jego ciało spoczęło pod statuą wielbionego monarchy. Były już historie o pysze, czas na historię o pokorze i o prawdziwym zwycięstwie, które dokonało się na uboczu wielkich pałaców, placów i figur. W tym niepozornym kościele Matki Bożej Zwycięskiej rodzina małej Teresy z Lisieux modliła się o jej uzdrowienie. Dziś to jedno z paryskich miejsc jej kultu, a także od niedawna jej rodziców. Jeżeli macie chwilę czasu, zajrzyjcie tutaj. To świetne miejsce, żeby się pomodlić, a opiekują się nim siostry benedyktynki.